Siemanko, witam w kolejnym odcinku Ucieczki z Piekła, serii, w której udowadniamy, że Elo Hell jest jak sprawny remont. Yeah. No, kto kiedyś robił remont, ten w cyrku się nie śmieje, zawsze są jakieś dziwne problemy. Ja aktualnie w takiej sytuacji jestem, ale mamy oczywiście czas, żeby znaleźć tutaj jedną giereczkę na ucieczce z piekła, więc odpalamy. Tutaj mamy komentarz, drugi dzień czekania na dowolnego supporta. Więc jakoś supporta z pół wieku nie było, no to zagramy sobie supporcikiem. W międzyczasie opening dwóch skrzynek Hextech. Jedna bam, druga bam, a tutaj kodzik dla was. Jeżeli udało ci się zrobić ten kod, napisz ja zdobyłem w komentarzu. To jest kod do nowego skina do Illaoi. Dokładnie tego, Battle Bear, więc gdzieś tam parę tych skinów mam. Coś tam pewnie też powrzucam na Instagramka, więc jeżeli jeszcze ktoś nie followuje, no to polecam wbić i zostawić ten follow. Chociaż tutaj na tej ucieczce z piekła zostali sami prawdziwi fani, więc serduszko dla was, jesteście najlepsi. No i dajcie mi tą gierkę, bo jestem no, głodny emocji, głodny wrażeń. No i tutaj kogo mamy? Mamy Dravena, mamy supporta. Please engage sup. Kolego, moja karma jest bardzo agresywna. It's ok. Me karma really strong. Big damage. Oni mają Jinx, więc też powinna być plus plus, jeżeli o to chodzi. Jeżeli nie karma, może bym Soraką przywalił. Bo nie będę ukrywał, moje supporty engagerskie, jakbym miał grać jakąś puszką Alistarem, no to ewidentnie nie jest to. Mógłbym ewentualnie zagrać Poppy na supporcie tu, bo jest Pikerson, jest Jinx, która nie jest mobilna i jest Jarvan. Ja to kurwa czuję. Poppy, oczywiście najlepszy skin do Poppy. Chyba ta. Już czuję, że mi lata jakiś skurwysyn Komarowski nad głową. Poppy na supporcie, nawet całkiem dobro ostatnio. Widzę, że grałem tutaj Hail of Blades pod totalną bombę. Ja bym zagrał Eyeball Collection mimo wszystko. No i tu przede wszystkim jest ten Hex Flash. Bo na Poppy chcesz wykorzystać tego Hex Flasha co chwilę i szukać jakichś kombinacji. Oczywiście gramy też Ignite'a, bo tutaj trzeba grać playstyle pod full dominację. No i mamy taki botlane, szczerze, że możemy iść 40-0, możemy iść 0-40, ale wydaje mi się, że będzie to 40-0, tylko muszę znaleźć dobre kąty. Poppy swego czasu pogrywałem, no ale kiedy to było? To było dawno temu. I w enemy teamie jest Raindrop. Pytanie, czy to jest ten znany Raindrop? Kiedyś mój koleżka. Teraz za bardzo kontaktu nie mamy, ale jedno jest pewne, jest on modem nieuczesanej, więc pozdrawiamy z tego miejsca Raindropa. Jest start standardowo z Atlasem. Może spingujemy jakiś invade, żeby chłopaki wiedzieli, co grać. Mamy też Malphite'a i ktoś zagrał Malphite'a w blinda. To jest dosyć średnie. Kto gra Malphite'em w blinda? To jeszcze jak mamy podwójne AP tutaj i oni mogą piknąć Sylasa, to nie jest to najlepsze. Dobra, no i pa, ja biegam tu Poppy, pyk, pyk, pyk. To jest 10, ale ja sobie wchodzę, podejdę to. Zniszczycie Warda? Ja nie muszę flashować chyba, nie? Nie. No i odbiję się bez tego. Ale czemu oni to sprawdzają wszystko?
Czemu oni tu stali? Czemu wiedzieli o tym? No dobra, szybki recall i tak jakby się nic nie działo. Jeżeli chodzi o najpopularniejszy build, jaki jest tutaj grany przez chłopaków na tej popce, no to jest to przede wszystkim Dead Man's Plate, żeby szybko biegać. Ale ja się tego słucham, zobaczymy, przeżyjemy, zobaczymy jak się będzie gra układać, bo jeżeli będzie układać się dobrze, no to oczywiście wtedy gramy Lethality. I czemu Karthus potrzebuje Leasha w 2026 roku? Dobra, niech będzie. Biję mu to w ścianę. On idzie cheezować coś? Troszkę dziwne. Dobra, no nikt tu nie przechodzi pod ścianką. My musimy tak grać, żeby gdzieś pod ścianką presję robić. No tu można przyjść, walnąć tym. Oczywiście teraz przez to, że tak rzuciłem, to jest autoatak. Nie mam Hail of Bladesa. Tu musimy uważać, bo on może nas hookować. Krzaka. Więc wypadałoby przejąć teraz tego krzaka. O! To i co ona robi? Niefortunny puklerz mi poleciał. I też niefortunne, że mój Draven palił creepy. No ale na pewno tutaj mamy prio lekkie z tego powodu. Staję Stewarda. Jarvan chciał nas cheezować, ale bez tego cheese'u się dało. Jak stałem tutaj na skraju tego, żeby na pewno nie dostać jakiegoś hooka losowego. Nie mam tu za bardzo którędy podejść. No tu niech on se strzeli. Ten się wycofał jakoś dziwnie, tą Jinx. Ciekawe. Tutaj fajnie byłoby grać pod tą ścianą właśnie. Dobra, on tam zhookował. Whatever. Bez znaczenia. Strzelaj, strzelaj tym Dravenem. A ja tu będę robił teraz presję. Zasada trójkąta tak zwana. Wydodżowane. O. Nic nie wyszło, ale no o tyle, że nie musimy się teraz martwić, bo Jarvan jest w topside na pewno. Ja już biorę W, więc jako tako będzie w porządku. Pytanie, czy tu recallować. O, Jarvan zabija nam Karthusa. To nie jest fajne akurat. Ja go wypchnę może, jeżeli się uda. Ignite'cik, więc go zabijamy. Hail of Blades. I nawet jeżeli on tu umrze tym Dravenem, to ja ją zabijam. Pyk, flash Q i żegnamy. Wave jest kurde taki nietypowy, bo nie wiadomo, co tu się stanie. On się może różnie ustawić, ale wydaje mi się, że tak będzie plus minus w ok spocie. No i dobra, normalnie na popce grałbyś jakieś tank itemy. Ja się nie pierdolę w tańcu. Idę w Dirka. I może gdzieś pobiegnę. Mogłem też buty tutaj kupić na pewno. No ja dostałem 2 kile, więc jestem tutaj bestią. Topie jest stomping zapodywany, on już biega tu, on ma buty jedynki. No i na topie aż się prosi, żeby coś się stało. Może tego wutu nie powinienem rzucać, bo ma trochę cooldownu sporego. Oj, a tam jest siwy dym, jeżeli on się nie wycofa zaraz, to ja go zabijam. On ewidentnie coś tam próbuje kminić. No, halo. Żegnam. Wardzik szybki i zabójstwo. No i to mi się podoba, teraz mogę zbiec do mida. Fordahuej się wycofał, nasz kolega ma lipę pod towerem, ale raczej go tu nie zdejmują. Wydaje mi się, że to byłoby skrajnie trudne, żeby pograć tutaj jakiś dive. Jest tu Anivia, ja odpalę sobie Hex Flasha.
Ja po prostu przyjadę tędy. Luźny przejazd. Podałem mu jeszcze creepka. U, Draven ładnie leci. Biegnijmy tam jak najszybciej. Jarvan jest w topside i nam dajwują ziutka. Ale ja tu będę biegł i to jest chyba double kill dla mnie? No dobra, double kill nie. Ale jeden kill na pewno raczej tak. Pyk, pyk. I pyk. Pyk. Żegnamy. Było tutaj całkiem blisko. 4 kille już mam. No i tu jest siwy dym. Siwy dym się dzieje na tym bocie. Ja jestem strong, mega astro strong. W ich team wydaje mi się, że żadne buty nie są aż takie dobre z tych defensywnych, więc kupię chyba buty po prostu szybko biegaczki. I teraz może pójdę po prostu w Dead Man's Plate'a, żeby jeszcze szybciej biegać. I wiecie, to jest taka rozkminka tego typu, że ten Dirk bardzo dobry, bo daje nam mocny spike w momencie, gdy mogliśmy go zakupić, te 2 kile zdobyliśmy, więc byliśmy strasznie do przodu, więc wtedy o wiele większa siła taka w danym momencie. Ja tu biegnę, więc zaraz będziemy mogli coś grać. Czy on nadal na nim leci? Ja tak trochę jestem krzywo na pozycji. Może tu gdzieś Aniwię bym przeciął.
Most of the work. I just wing it.
Okej, bijmy tutaj tego. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy i po prostu bijemy. Bij to jajko zasrane. O. Teraz starajmy się stać na kartusie. Na pewno tutaj oni się wtedy bić nie mogą. Idzie Malphite, więc ja może tu mogę odwrócić, bo ja pamiętajcie, że jestem bardzo silny. Teraz tutaj go zgrounduję i teraz uciekamy dookoła. Bitka, on go chyba zabija. Nice, super. Podwójne zabójstwo, ja jestem 5-0-3. No ja tutaj powiem, że jestem całkiem mocnym dymaczem, możemy powiedzieć. I ten na supporta nami już odpalił się, więc my teraz lecimy w to. Kupmy sobie jakoś tak, żeby mi więcej tego golda zużyć. Chyba zintowałem, powinienem kupić tego. Powinienem kupić tego biegacza, bo on daje 5% movement speeda. Teraz bounsuje się akurat wave na bocie do nas, więc ja tam teraz biegnę i ja ich zabijam. No i to jest w ogóle Jinx pod Lethality, a ten nowy taki dziki build. Pytanie, gdzie jest tym Pyke'iem, więc tak gdzieś tutaj coś spingujmy, żeby wiedział, jakby coś chciał szukać. Okej. Ja tu jestem, ty, więc jakby oni niech spierdalają, nie? Ja bym tu zniszczył co trzeba. O, oni tam nadal grają coś. Lecą teraz naszego kumpla. No to my też tu biegnijmy, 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 biegnijmy. O. Pomiędzy młotem a kowadłem jest. Dravena tu nie ma. Jest trochę niepocieszające. No ja tu wejdę na czerwonym. Widzę, że tam gdzieś na plecach coś jest. Dobra, no oni tu są, ale nic tam nie zrobią. Może ja to sobie warduję, bo możliwe, że oni zaraz będą grać Drake'a i będą też biegać do bota. No właśnie. Ma Malphite'a. Malphite ready, Malphite ready. Malphite ready, Malphite ready. Uważaj, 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 kolego. Tylko tak grajmy z tyłu. Ja może będę coś wbijał do jakiejś ścianki. Mam też flasha, do czego zawsze mogę poszukać jakichś zagrywek. Oni to tracą bardzo dużo czasu, jeżeli tam nas zostaną. Ja to jestem na takiej eskorcie, on w ogóle ma bardzo wysoki, 7. level. Dostał dużo solo expa. No i pytanie, czy oni tu stoją?
Którędy będą coś grać. Na mnie w ogóle jest shutdown. To jest całkiem niezłe. Oni w ogóle tu w bota pobiegli. Aż taką potężną ekipą. No myślałem, że może to jakoś lepiej wyjdzie. Oddałem 400 shutdown. Ale Jarvan to wziął. To jest full lethality Jarvan, więc on zbyt dużo nie zdziała. Czy nasi chłopacy coś w tym czasie zrobią? W momencie, gdy enemy team cały pobiegł w bota i robił Drake'a i stracił na tym pół godziny? Nie wiem, ale się domyślam, że nic takiego się nie stanie. Tyle dobrze, że on tam w miarę zabija. I ja po prostu wbiegam w tą Jinx, tak szczerze. Pobiegnę tędy, teraz tylko biegnę, odpalę sobie już W. Jeden autos? A, to braknie. Ale jeżeli Karthus by zerkował? A, Karthus nie ma erki. Musiał zintować erkę. No to szkoda. Było blisko. Teraz postaram się wziąć tego wardzika. Możemy tu podejść. Postawmy sobie tu warda i poczekajmy, aż nam będzie przechodzić. I po prostu sobie ją dojeżdżamy. Pyke jest pod midem. Okej, on ma za to free plate'y.
Know what I could use?
No ale cwaniak. Wyczuł. Zaraz trzeba by troszkę pouciekać, bo nie wiem, czy tu nie będziemy mieli zaraz ekipy sprzątającej. No ja zawsze mam tego celu. Okej. To by się tego wpierdolił. Wydaje mi się, że on tutaj nie ma jak uciec. Okej, no i free kill. Proszę bardzo. Dla mnie sflashowanie na zabójstwo jest bardzo w porządku, bo ja wtedy cały czas mam hex flasha, która mi troszkę ułatwia. To niestety go nie wbiłem w ścianę, ale chyba żyje. Żyje. No i to mi się podoba. Okej, on we mnie wskoczył i mnie zabił. Pytanie, czy Karthus go zabije. Ma level przewagi, no i może go w miarę kajtować. O, ładny, ładny dodge. Okej, fine, fine. On kerkuje teraz? To nie wiem, czy on ma wystarczająco obrażeń. No właśnie, tych obrażeń brakowało lekko. It's okay, I'm playing the long game, tak powiedziała Poppy. I on umarł Karthusem, dostał rakietę. Więc to jest troszkę niepocieszające. Panie Filipie, proszę tu uważać. Ja biegnę z pomocą. O kurwa. Może? Jakby on coś dorzucił, cokolwiek? Dobra. W było. Może go wyrzucę? Dobra, uratowany. Nice! Uważaj, uważaj na Pyke'a tu, uważaj na Pyke'a, uważaj na Pyke'a! Dobra, udało mi się go skutecznie odrzucić. Ale ten kolega tutaj lekki cwaniaczek. Dobra, Draven masakruje tę Jinx. To jest coś, czego byśmy potrzebowali. No. On przeszedł. Ja zintowałem strasznie tu. On go zabije? Kurwa! Ale zintowałem. Myślałem, że zdążę tam do hexflashować, ale szczerze mogłem po prostu tam pobiec i bym biegł, wbił go w ścianę i go zone-shotował. No ale troszkę przypajacowałem. No ale Draven tu jest mega silny. Może sobie chyba wziąć tower, może go zabiję pod towerem. Ja chyba biegnę tam skowerować, co? No raz mógłbym tego loketa zagrać. Albo może więcej po prostu. Może po prostu zagram sobie pierdolnięcie, jakieś jomu.
O Boże. Ja pierdolę. No tutaj na pewno gram Bloodsonga. Nie pierdolimy się w tańcu. Jeszcze na topie umarł. No niepocieszający jest ten widok. Dobra, ja bym teraz zrobił taką sztuczkę, że wchodzisz sobie tutaj, tu zostawimy sobie warda i teraz Hex flashuje tutaj w Aniwie. No i pięknie. I Aniwa nie żyje. I teraz z tego możemy zrobić Drake'a. On może stać na midzie. On czymkolwiek trafia i nie żyje. No i to jest właśnie ta potęga tych wardów. On stoi tu, więc ja po prostu wbiegam sobie tutaj. Wardzik tutaj. O. I tu. Ja tu wbiegnę. O, tylko żebym miał do ściany jak wbić. Dobrze. Na sam koniec ściany wbita. Chciałem dać killa do Dravena, ale niestety no nie wyszło. Sorry mu napiszemy. Ale niestety nie było takiej możliwości. Ja mam w ogóle 8, 3, 6, nie? Są takie jaja jak berety. Nie wiem, czy kupować Youmuu, bo ja jestem mega szybki. Pytanie, czy potrzebuję być jeszcze szybszy. Zobaczmy, jak on będzie szedł. Trendy. Bo ja mogę równie dobrze kupić sobie Opportunity i nie wiem, czy to nie jest lepsze. Chyba kupię Opportunity, będę więcej bił na wejściu. A taki Youmuu by mnie trochę przyspieszyło, no ale tego movement speeda mam już wystarczająco. Teraz jest Herald, więc chyba chcielibyśmy tego Heralda grać. Ja troszkę tutaj podjebałem. Czyli polećmy tu. Ja tu lecę i będę na flance. Jestem mega szybki. Więc tu Ignite od razu i bomba. Kurde, ile mu wyjebałem. Aż się sam zdziwiłem. Ignite'a zagrałem tak po prostu, jakby się okazało, że on może kliknąć W we mnie, a go nie zone-shotuję tu. Ja jestem tu ready. O, proszę. Próbują, próbują, no ale ja to wyczułem. Wyczułem tutaj ten ich smród. Weźmy sobie to, postawmy tu warda, żeby wiedzieć w razie czego co się dzieje. No i tu jest jakaś afera. Tego zabijamy i ucieczka. Bardziej w nasze strony, nasze rewiry. E za tyle, więc jeszcze bym uważał. On tu może będzie chciał przechodzić. Jakby chciał tędy przechodzić, to jestem gotowy, żeby go wbić w ścianę. Dobra, małą emerkę. Whatever. Dobra, i patrz, on tu będzie szedł. Więc teraz pyk, pyk. Pyk, pyk i go zabijam. Ty, ja w sumie nawet nie wiedziałem, że ja tyle biję, nie? Tak szczerze. Aż sam się dziwię, ile ja biję. No ale dobra, niech tak będzie. Zniszczmy teraz tu wardy, te, które on postawił. Niech nasz kolega sobie sam puszuje. Za późno ta RK. Kartuzer? Dobra, ale ta Jinx tu nie może przejść. Nie mam jak za bardzo tu grać, więc może się wycofajmy po prostu. A, i on nam zabrał Rift Heralda. To gratuluję mózgu. Stanę se tu, ale nie recalluję, póki nie zobaczę, że on zrecalluje. O, dobra, przejdźmy na razie tędy. Możliwe, że tu ktoś będzie na niego tepował, nie? Ja tu jestem taki z tyłu stojący, żeby blokować tego TPK za nim.
Jakby coś się działo, ktoś w niego chciał wejść, no to ja tu jestem i go piluję. On niech sobie bierze te wave'y, a ja patrzę, czy ktoś nie bierze teleportacji. I patrzę, że mój team umiera na bocie. No i tu jest Pyke. Szybkie wbicie w ścianę, nie wbite w ścianę, ale W jest, więc on wrócić nie może. No i tak to się zshadowowało koleżkę. O proszę. Tu podejdę. No i on się spali. No i kurde, klasa. Ty. On, myślałem, że podejdzie pod ściankę. Ale jednak nie tym razem. Ej, no ja się tu zablokowałem. Jestem jak coś z W, W ready, więc możecie grać, możecie grać, możecie grać to panowie. Oj, kolego. Nie w tym świecie, nie? Pyk. Dobra, ulala. Ja biorę portal chyba i spierdalam. Miło było was poznać, ale 300 shutdownu nie chcę oddawać. Więc po prostu sobie ucieknę. O, tu coś jeszcze robi, no ale to jest drugi portal, który ja sobie wezmę i żegnam. Siemandero. Jakby on tu chciał tepować za mną, to mam w razie czego E do kliknięcia. No i mogę kupić Setor Maila, mogę kupić Warmoga, mogę kurwa iść w Lethality, tak szczerze. Pójdę w Lethality i zagrajmy, nie wiem, pelerynkę po prostu. Bo i tak wydaje mi się, że jestem prawie nie do zabicia, a potencjał jest. Pytanie teraz, gdzie ja biegnę, bo nikogo tu nie ma, raczej nie będzie. Hex flash tu, no ale ona wiedziała.
Heavier than it looks.
Tu jest temat dobrze znany. Teraz tak, tu odpalasz czerwony, żeby wszystko wiedzieć. I szukamy, może ktoś tu będzie chciał przejść. Ja mam taką cichą nadzieję, że ktoś tu przejścia będzie szukał. Bo może gdzieś tu? No oni szukają zabójstwa w naszym zawodniku. Zostanę tu po prostu. Szukajmy, którędy ten pacan będzie biegł. Szybkie wbicie w ściankę. O, tu raczej nie zabijam, więc tylko obitka, przez to, że ma tam tarczę. Mógł kerkować chyba. Ja sobie tu stanę, tylko nie wiem, czy to jest dobre. Przydałby się...
Too important to fumble.
O. Czerwony. No ale przecież jestem szybki, więc sobie ucieknę. Nie podoba mi się to. Tak szczerze, po ludzku, nie? Więc teraz tak, czerwony. Na czerwonym tu wchodzimy. O. I tu szukamy afery. Trzeba ją wyrzucić. Pytanie, czy Pyke mnie zabija. Kurde, zabił mnie i to jest shutdown. To trochę szkoda, za wolny byłem. Ten Hwei jest takim dzbanem. On w ogóle nie kuma czaczy bajery, a płacze na tym czacie. Dobra, ja ze 100 golda to, więc chyba do tego czasu do farmię. Po prostu czekając, mogę poczekać z 20 minut. Mogę poczekać chyba z 10 sekund. Kurde, oni robią Nashora, normalnie bym czekał, ale jako że jest Nashor grany, Hwei overextenduje w bocie, no to ja tam muszę być. Muszę tu być, ja widzę, że tu ktoś gra, coś. O, poleciał, ale chyba go zabiją, nie? Ja pierdolę, nie?
No debil, no. Tak byś powiedział. Żadnego zabiłem. Pytanie, Jinx już pewnie jest w bazie, nie? A co on robi tym chujem w bocie? Nie mam pojęcia. No ale czemu oni to biją? Czemu biją Nashora, jak wiemy, że jest Jarvan za plecami i wiemy, że możemy go zabić i że on grać nie może? No debile, nie? No dobra, pobijmy sobie to. Idzie ptaszor, więc ja uciekam. Idzie tepek. W ogóle to jest jakiś dziki build na tym Sylasie. Coś takiego jeszcze nie widziałem, nie? Żeby gościu grał Blackfire Torcha na Sylasie? W Lichbane'a? To jakieś dzikie rzeczy. Dobra, czy oni mają armor? Nie. Ja chcę iść w to? Nie wiem. Kupię pinka dlatego i potem pomyślimy jeszcze, co kupimy dalej. Co ja mogłem kupić jakąś Profane Hydrę, nie? <laughs> Nawet pod morderstwo liryczne. Nie wiem, czy nie potrzebuję tam biec. Jak najszybciej się da, by go uratować. Może go nawet nie uratować, a może zabić tutaj Jinx? Can you please? Can you please use brain? You're stupid. Stop type. Dobra, tu jest coś, tu się dzieje coś na rzeczy. Dobra, wyrzucamy ich, siemanko. Muszę go zabić. Ja niestety też umarłem. Ale Draven zabije? Okej, ale Draven umrze. Ten Karthus trochę nie jest na pozycji. Ja za głęboko byłem. Myślałem, że wywaliłem też tego Sylasa, tak szczerze. O, i teraz Jinx wszystkich zabija. Ja pierdolę, nie. To jest takie Kongo. Nie wiem, ja muszę ich zmutować tak szczerze chyba. Bo ja tu nie wytrzymam. Może kolektora przypierdolę? Przywalmy kolektorem. Ale tu może być bitka o Drake'a. Dobra, no najbardziej normalny spot do przejścia na Drake'a. Standy. On tu mają... Widzą. Widzą mnie. Muszę spierdalać, ale flesza nie mam. Mam flesza przynajmniej. Bił mi tarczę. No oni są silni teraz. Może tu ktoś odjebie kaszanę i przejdzie tędy i go wyłapie. To wydaje mi się, że ma potencjał. No. Nasz Karthus się Tu? Close. Mam cały czas W. Okej. Myślałem, że go zablokuję. Ty, jajko tu jest. Dobra. Ja bym tu grał i się nie bał, bo ja ich tu zabijam. Okej. Ty ja. Możesz tu uciekać? No ja nie żyję teraz, no. Nie wiem, co on robi? Co ten dzban robi? Dlaczego on idzie tam na wave'a?
Aż zatrzęsło tutaj tym Jinx coś. Malphite is really win trading! To może Filip 012 jest problemem. Lekkim, ale lekkim, no. Jezu, to jest tak nieskoordynowane. A przypominam, że Filip 012 oddał Nashora, nie? Dobra, jest ciężko, ale wygramy to. Skupmy się. A, nasz Draven też, kurde, niczego sobie. Może tu jest potencjał. By przypadkiem szedł tędy. No ja sobie tu stanę, no ale on się wypierdala na sideline'ie. On zarzucił erkę w plecy XD. Ty. Dwa. On widzi mnie. On widzi mnie, ja widzę go, nie? Jinx jest całkiem silna. Z jakimś dzikim buildem pod lethality. Jezu. Co się dzieje, nie? O kurwa! On... Nie. On tam erkuje, gdy ma normalnie plecy jasne i widoczne. To są jakieś jaja, nie, panowie? Teraz ten jest kajtowany jak szmata. No ja sobie przynajmniej tego zabiję. Dobra, nie zabijam go tu, nie? Nie zabijam, trochę brakuje. Dajcie no FF, gramy to, gramy to, tylko panowie, kurwa, ogarnijcie się. Ten Malphite terkę stulecia kliknął, nie? To jest Jinx też, nie? Ty. Nice. Grajmy dalej? Może? Tego typu? O, nie doleciało. Ja nie żyję. A niby się tu nie spodziewałem. Ale może oni go zabiją chociaż? No on rzuca QW jego no full HP. Jakiś tepek losowy. Ja mam zaraz kolektora. To będą bomby. No on nie ma damage'u na tej RC. Dajcie mi kolektora. No, ten teamfight brzmi, jak oni zaraz wszyscy umierający, nie? Nie powinniśmy mieć stary gorszego late game. Mamy Karthusa, który kupuje useless itemy, co prawda. Po co mu ten Blackfire Torch zasrany? Imagine, że miał być już maskę i kończył właśnie czapkę. I zaraz jest Drake, nie? A to dosyć ważny temat. O! Superancko. No teraz jeszcze jakbyśmy tego zabili. Nice. O, Karthus dead. To trochę niepocieszające, ale nadal Drake powinien być nasz. Żeby tego nikt nie ukradł. A tu robię obiegówę. Ej, dobra, ich tu nie ma. Nikt tu tego nawet nie będzie kradł. Go Nashor? Go Nashor. Nikt nie ma tego jak ukraść. Ty. No, ale się wyjebałem. Nie wiem, czy to było mądre. To na pewno nie było mądre. To było głupie, ale myślałem, że szybciej go zabiję i zdążę uciec. No ale dobra. To nie mogę robić Nashora, nie? Go for it, róbcie to. Nie, nie robimy Nashora. Hello? No red trinket. Don't stay there. To jest tak głupie. Dobra, kupuję potkę na pierdolnięcie. Full lethality Poppy na suporcie. Uważaj, uważaj, kolego. O! No, nie wiem, jak tu wjechać. Brakło trochę czasu.
No oni wszyscy umierają, nie? To jest niepocieszające, naprawdę, panowie. To jest kurwa tragedia. Czy ta Jinx nas zabija wszystkich? Nie wiem. Jak to się kurwa dzieje, nie? Naprawdę. Akurat jak gramy na supporcie, gdzie ciężko jest trochę ponieść to do wszystko, do przodu, to trafiamy na taką bandę łomów. No ale spoko. Wydaje mi się, że gdybyśmy wzięli tego Nashora, to tą grę byśmy wygrali. No niestety to jest GG, unlucky. Próbowaliśmy. Dajmy honor dla... nie wiem. Ten był takim zwierzakiem, że to szok. Minus 17. Zrobiłem praktycznie największy damage. Zrobiłem prawie tyle damage'a co Karthus, który wystarczy klika R i bije nagle 10 tysięcy obrażeń. No i tak poglądowo dajmy reporta dla tego skurczybyka na Hueyu, bo on taki głupoty pisał, że to głowa mała. No i to było na tyle. Do zobaczenia jutro o 14.